Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej części tematu znaczenie współczynników we wzorze funkcji liniowej. Mamy tutaj narysowaną funkcję. Mamy napisane, że y równa się ax plus b, czyli a to była zmiana wartości, gdy wzrost argumentu wynosi jeden, b to była współrzędna y punktu przecięcia wykresu z osią O X i tutaj najważniejsza zależność, którą poznaliśmy, czyli a równa się tangens alfa. Będziemy robić zadania, do których będziemy potrzebowali wzorów, których będziemy potrzebowali tutaj tych właśnie wzorów, które mamy, czyli sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się jeden, zależność między tangensem, sinusem, cosinusem, między kotangensem, cosinusem i sinusem i między tangensem i kotangensem. I zobaczmy tutaj jeszcze, jak zachowują się funkcje trygonometryczne w ćwiartkach układów współrzędnych. W pierwszej wszystkie są dodatnie, a w drugiej tylko sinus. Zróbmy takie zadanie. Wyznacz wzór funkcji liniowej, jeśli wykres funkcji jest nachylony do osi O X pod kątem alfa i przechodzi przez punkt A, który tutaj, którego tutaj mamy współrzędne. I teraz jeżeli mamy sinus, celem jest policzenie tangensa, ale żeby to zrobić, na początku policzmy kosinusa. Czyli piszemy sobie tak, sinus kwadrat alfa dodać kosinus kwadrat alfa równa się jeden. Czyli moi drodzy, trzy piąte do kwadratu plus kosinus kwadrat alfa równa się jeden. I liczymy dalej, czyli mamy dziewięć dwudziestych piątych plus kosinus kwadrat alfa równa się jeden. <clears throat> Czyli mamy kosinus kwadrat alfa równa się jeden odjąć dziewięć dwudziestych piątych. Czyli mamy kosinus kwadrat alfa równa się dwadzieścia pięć dwudziestych piątych odjąć dziewięć dwudziestych piątych to jest szesnaście dwudziestych piątych. I teraz tak, sinus jest dodatni w pierwszej i drugiej ćwiartce, czyli tak naprawdę będziemy musieli dwie sytuacje rozpatrzyć, kiedy kosinus będzie dodatni i ujemny. Czyli piszemy sobie tutaj kosinus alfa równa się cztery piąte lub kosinus alfa równa się minus cztery piąte. I teraz, moi drodzy, przechodzimy z tym kosinusem tutaj. Przechodzimy sobie tutaj i będziemy liczyć sobie tangensa, czyli tangens to będzie sinus przez kosinus. Czyli piszemy sobie tangens alfa równa się, to strzałkę może skreślmy, każdy będzie widział, że tutaj jest to przejście. Tangens alfa równa się trzy piąte dzielone przez cztery piąte lub tangens alfa równa się, tutaj będzie trzy piąte przez minus cztery piąte. I teraz można sobie usunąć te piątki poprzez pomnożenie wszystkiego przez pięć, czyli rozszerzenie takiego ułamka. Czyli wyjdzie nam tangens alfa równa się trzy czwarte A tutaj mamy tangens alfa równa się minus trzy czwarte. Bo te piątki się poskracają z sobą. O tak. No i teraz mamy już naszą prostą, no bo tangens alfa to jest inaczej a, czyli zobaczcie, y to się równa trzy czwarte x plus b lub y to się równa minus trzy czwarte x plus b. No i teraz, żeby doliczyć b, musimy wstawić punkt, przez który przechodzi nasza prosta, czyli punkt osiem minus dwa, czyli wstawiamy, to jest nasz x, to jest nasz y, to jest nasz x, to jest nasz y, czyli mamy minus dwa równa się trzy czwarte razy osiem plus b. Czyli mamy minus dwa to się równa, to się skróci z tym, czyli wyjdzie sześć plus b, czyli minus osiem równa się b. Czyli nasza prosta ma następujący wzór y to się równa trzy czwarte x minus osiem. Teraz tutaj robimy to samo, czyli mamy minus dwa równa się minus trzy czwarte razy osiem plus b. No to liczymy. Minus dwa to się równa minus sześć plus b. Minus dwa plus sześć to będzie cztery, równa się b. Czyli nasza prosta ma równanie minus trzy czwarte x plus cztery. Czyli tak robimy przykład, kiedy ma-, mamy dany sinus. Teraz spróbujmy sobie zrobić przykład z kosin-, z kotangensem. Jeżeli mamy kotangens, możemy skorzystać z tej czwartej zależności. Czyli piszemy sobie tangens alfa razy kotangens alfa równa się jeden. I wstawiamy tangens alfa razy minus pięć siódmych równa się jeden. I teraz, żeby policzyć tangensa, można pomnożyć przez odwrotność. Czyli mnożymy razy, minu-, razy minus siedem piątych. Czyli tangens alfa równa się minus siedem piątych. I piszemy wzór funkcji. Y to się równa minus siedem piątych x plus b. Bo ten tangens to jest nasze a. I doliczamy sobie b, wstawiając sobie punkt pięć i trzy. No to patrzymy. trzy to się równa minus siedem piątych razy pięć plus b. Czyli trzy to się równa minus siedem plus b, bo to się skróci, czyli dziesięć równa się b. I nasza prosta to jest minus siedem piątych x plus dziesięć. I teraz, moi drodzy, serdeczna prośba, żebyście spróbowali sobie zrobić zadanie jeden sześćdziesiąt, przykłady B C D. Dobrze, dziękuję za Waszą uwagę. Do usłyszenia.